Jesteśmy na evencie charytatywnym na rzecz Kasi w Pomiechówku. Oczywiście ty jesteś tutaj jedna z gwiazd danego wieczoru. Nie mogę cię nie zapytać, dlaczego zgodziłeś się wziąć udział w danym wydarzeniu oraz jakie utwory wykonasz za chwilę na scenie.
To zacznę od pytania numer dwa. E, myślę, że skupimy się na naszych sprawdzonych przebojach. Nadzieja, Lato w Kołobrzegu, Pociąg do Gwiazd i tam parę innych jeszcze, bo myślę, że na takich imprezach plenerowych to się najlepiej sprawdza. A teraz pytanie pierwsze. Wiesz co, kilka razy w roku po prostu bierzemy udział w imprezach dobroczynnych, bo po prostu uważam, że tak trzeba i tyle, bo jeżeli możemy zrobić coś, co pomaga ludziom ratować życie, czy w jakichś innych celach do, ym, szczytnych, no to bierzemy w tym udział. I szczerze mówiąc, robię to też trochę dla siebie jakoś, wiesz, jak biorę udział w takich, takich imprezach, to się potem trochę lepiej czuję. Trochę mi smutno, że jakby, że musimy to robić, że żyjemy w kraju, w którym niestety, wiesz, pieniądze się znajdują na wszystko, a nie na leczenie ludzi, a szkoda. Natomiast no, jeżeli możemy w tym przypadku pomóc, to chętnie pomożemy.
Właśnie, właśnie wyprzedziłeś moje kolejne pytanie, skąd u ciebie to właśnie wynika ta filantropia, ta działalność charytatywna, ale jednak przed chwilą już odpowiedziałeś. Twoim zdaniem, czy więcej powinno być takich inicjatyw, takich społecznych, charytatywnych, tak, tak jak właśnie um, to wydarzenie, gdzie cała miejscowa ludność zebrała się i każdy próbuje na e, każdy możliwy sposób tak naprawdę uzbierać jak najwięcej funduszy na leczenie pani Kasi.
Nie, no ja jestem właśnie zdania, że nie powinno być w ogóle tego typu rzeczy. Że powinniśmy zbierać na przykład na wycieczkę dla dzieciaków gdzieś tam, albo na coś innego. Natomiast uważam, że skoro nasz kraj jest tak bogaty, że stać nas na mnóstwo rzeczy, to leczenie ludzi powinno być za darmo i wszystkich, a nie tylko wybranych i, i tylko wybranych chorób, albo nie wiadomo dlaczego, na przykład jedna osoba się leczy, a druga nie. To nie są jakieś e, koszty rzędu miliardów złotych, tylko że to są w skali państwa, to są grosze, szczerze mówiąc, i nie rozumiem, dlaczego tych pieniędzy nie ma. E, całkiem niedawno wprowadzono bardzo wysokie e, składki zdrowotne, które ja między innymi też płacę, a praktycznie nie korzystam z, z Państwowej Służby Zdrowia. No ja nie wiem, gdzie te pieniądze są, nie, nie wiem, na, na co one idą, bo jak widać nie idą na leczenie ludzi, którzy tego potrzebują, więc, więc może to, to pytanie nie do mnie, więc trzeba by było zapytać kogoś, kto wie, gdzie te pieniądze idą, tak?
Nie mogę również nie zapytać, w jaki sposób doszło do nawiązania współpracy. Czy to pani Ewa Godlewska sama zadzwoniła tutaj do was, czy ktoś inny? I, ty, i jaka była reakcja z twojej strony? Czy od razu zgodziła się wziąć udział w danej akcji?
E, Z Ewą już kiedyś mieliśmy okazję się spotkać, a do mnie najpierw zadzwoniła Dagmara, bo z Dagmarą też się znam od wielu lat i opowiedziała mi o tej akcji. No i oczywiście my nie jesteśmy w stanie brać udziału we wszystkich takich akcjach, o, o które ludzie nas proszą, bo, bo tego dosłownie co tydzień kilka osób prosi, żeby gdzieś albo zagrać na jakimś koncercie, albo wysyłać jakieś gadżety. No natomiast mówię, kilka razy w roku bierzemy, no i akurat zakończyliśmy ten sezon plenerowy w tym roku już tych koncertów plenerowych. No i mieliśmy wolny czas, no i zamiast siedzieć w domu i oglądać telewizję, więc postanowiłem, że przyjedziemy i zrobimy coś pożytecznego, dobrego dla... Także no i tyle. Tu więcej, wielkiej filozofii w tym nie ma.
Odbiegając od e, tematu wydarzenia, na którym jesteśmy, e, powiedz, jakie są twoje mm, plany zawodowe, twoje oraz e, twojego zespołu, gdzie my was ponownie zobaczymy i czy ewentualnie obecnie pracujecie nad powstaniem, nie wiem, e, kolejnych kawałków, może nowego krążka, może jakiś kolejny projekt, o którym jeszcze media nie wiedzą.
Mhm. Zresztą kilka dni temu wrzuciłem tam już na Facebook informację, e, lecimy niebawem do Belgii na, na, na koncerty. Tam będzie taki bal w ramach już Andrzejek jakby przygotowywany. W tej chwili też już właśnie ruszyła tam sprzedaż biletów. Z tego co wiem, idzie całkiem nieźle, także spieszcie się tam w okolicach Brukseli. E, to jeśli chodzi, tu kilka jeszcze koncertów teraz mamy klubowych jesienią tu w Polsce. Natomiast jeśli chodzi o prawy, sprawy studyjne, no to jesień, zima to jest taki czas, kiedy, kiedy jest czas, kiedy właśnie z-, można się zamknąć w studio i popracować nad nowymi piosenkami, także efekt tej pracy można spodziewać się na wiosnę.